Marciniak czyta w myślach prezesa.
Nowe kredyty przyznawane i spłacane łatwo jak spłatka.
Spłatka. Kredyt gotówkowy bez zaświadczeń. Mała rata spłaca się łatwo jak spłatka. Getin Bank.
Ej, halo! Słyszysz wskazówek tykanie? To tyka promocja na drugie śniadanie. Pięć bierz naklejek z Hochlanda serów, zamień na zegarek i nic więcej nie rób. Śniadanie ci nie umknie jak stado zajęcy. Odbierz swój zegarek, jest ich dwieście tysięcy.
Dla dziecka każdy spacer to wielka wyprawa.
Mamo, jestem głodny.
Więc na przekąskę zabierz ze sobą nowe wygodne danonki z łyżeczką, które zawierają wapń i witaminę D dla mocnych kości. Danonki. Mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
To dzięki mistrzowi Do.
Tak, mistrz Do.
Na imię ma Do! To znaczy droga!
A na nazwisko?
Ping!
Doping.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem, wybierz Neostradę na dopingu. Teraz pięć razy szybszy internet w niższej cenie. Neostrada zmienia się z Orange.
Oto mistrz doping.
Szacun. Szacun.
Mamo, a co tam jest?
Mamy tutaj coś dla mamy. Ale i dla ciebie coś się znajdzie.
Wow.
Teraz w Play z okazji rozpoczęcia roku szkolnego mobilny internet z tabletem lub laptopem za zero złotych na start w abonamencie za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Play.
Robimy se śmieszki. Pyszne, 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 że mniam. Kiedy śmieszka śmieje się, śmieje się, daje radości.
Gdy atakuje cię uporczywy ból, sięgnij po Ibum Forte, kapsułkę, która działa szybko. Ibum Forte szybko wpłynie na ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Papier rumiankowy Regina. Miękki, wytrzymały i pachnący. Kup i wygraj sportowy samochód. Szczegóły na opakowaniach. Regina.
Na Gumtree kropka p l możesz sprzedać wszystko, co zbędne. Rower, gitarę, kosiarkę, narty, wózek dziecięcy, twój stary wózek i wiele więcej. Nawet cały dom. Sprzedawaj łatwo na bezpłatnym serwisie ogłoszeń lokalnych Gumtree kropka p l.
Do tego trzeba mieć serce. Nie lubię siedzieć w miejscu, ani rezygnować z tego, co mam. Ale wiem, że mogę się przydać i nauczyć jeszcze więcej. Są ludzie, którzy myślą tak samo. Rozumiem się z nimi bez słów. I nie zawaham się ruszyć wraz z nimi, kiedy nadejdzie chwila, by działać. Narodowe Siły Rezerwowe. Pasja, rozwój i wyzwanie.
Warszawskie Liceum Plastyczne, no i krakowska S P. Stamtąd rekrutują się ekipy, które przelewają na tę ścianę swoje impresje dotyczące, no nie, nie trudno się domyślić, Państwo widzą tę dwójkę charakterystyczną dotyczące nas. I bardzo dobrze. I to nie jest trudne zadanie, natomiast bardzo trudnym zadaniem jest wytrzymać z niejakim Falkowi, Falko, Falko, Falkowiczem.
Powinieneś pamiętać.
Specjalnie was podpuszczam. Dzień dobry, proszę bardzo, ekipa na dobre i na złe. Czy to jest tak, drogi Redbadzie, że jak zerkacie na Michała Żebrowskiego jako doktora Falkowicza, to se musicie później powiedzieć, nie, to jest Żebrowski, my naprawdę go lubimy, on się da lubić, chyba że gra tę rolę.
Mm.
Mów, ale szczerze.
Nie, nie mówić dobrze po polsku.
A widzisz, no dobrze. Nie, ale czy jego charakter się jakoś wyprostuje po tym, jak został no, brutalnie skrzywdzony przy pomocy broni palnej?
Tak, skoczyłem go.
Wiesz doskonale, że ja nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ to jest pytanie do scenarzystów. Ja nie, nie wiem, co się będzie działo.
Ja nie wiem, ja byłem na urlopie, prawda? Ja wróciłem dzisiaj.
Tak, no.